Witamy Państwa serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Sensacje Sztuki. Zapraszamy. Wyobraźcie sobie dzieło sztuki warte miliony dolarów, które po prostu zniknęło. Dziś opowiemy historię tajemniczego obrazu Rembrandta, który może nigdy nie istniał, a może został skradziony przez nazistów podczas drugiej wojny światowej.
Hmm. To brzmi jak początek fascynującej zagadki. Szczególnie, że mówimy o jednym z największych mistrzów w historii malarstwa.
No właśnie. Rembrandt urodził się w tysiąc sześćset szóstym roku w Lejdzie jako ósme z dziewięciorga dzieci młynarza. I wiesz, co jest najbardziej intrygujące? Mimo że rozpoczął studia uniwersyteckie, szybko porzucił je dla swojej prawdziwej pasji.
Czyli dla malarstwa. A jak rozumiem, szybko okazało się, że ma do tego niezwykły talent.
Dokładnie tak. Szczególnie jeśli chodzi o operowanie światłem i cieniem. Ale nasza dzisiejsza historia koncentruje się na jednym konkretnym obrazie. Portrecie filozofa przy świecy z tysiąc sześćset trzydziestego roku.
To ten, który podobno pojawił się na aukcji w Wiedniu w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, prawda?
Tak, i tu zaczyna się najbardziej fascynująca część tej historii. Obraz został kupiony przez Gerharda Utza, oficera S S, który był obsesyjnym kolekcjonerem holenderskiego malarstwa. Według dokumentów O S S przewiózł go do swojej prywatnej kolekcji w zamku Fischhorn w Alpach.
Mm, ale co stało się z obrazem później? Bo z tego co wiem, alianci znaleźli tylko puste skrzynie.
No właśnie, to jest ta zagadka. Mamy świadectwo amerykańskiego kolekcjonera z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, który twierdził, że widział podobny obraz w dzieciństwie w domu w Tyrolu. Opisywał go jako postać przy świecy z charakterystycznym rembrandtowskim światłocieniem.
Fascynujące jest to, jak wiele dzieł sztuki przepadło podczas wojny. Naziści mieli przecież całe listy tego, co chcieli zagrabić.
Dokładnie. I wiesz co? Istnieją podobno fotografie katalogowe z lat trzydziestych, które nigdy nie zostały odnalezione. Plus dokumenty, które zaginęły po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. To wszystko tworzy niesamowitą układankę.
A czy ktoś próbował odtworzyć losy tego obrazu po wojnie?
Cóż, są różne teorie. Niektórzy twierdzą, że obraz został zniszczony podczas ewakuacji zamku. Inni, że został ukryty w jakiejś prywatnej kolekcji. A jeszcze inni kwestionują samo jego istnienie.
To trochę jak z tymi wszystkimi legendami o zaginionych skarbach wojennych, prawda?
Tak, ale w tym przypadku mamy konkretne poszlaki. Świadkowie opisywali mężczyznę w cieniu, którego twarz wydawała się znać każdą stratę świata. To bardzo charakterystyczne dla stylu Rembrandta.
No tak, w końcu on sam doświadczył wielu osobistych tragedii. Stracił żonę, dzieci, popadł w biedę.
I może właśnie dlatego potrafił tak głęboko zajrzeć w ludzką duszę. Jak sam powiedział, każdy człowiek ma w sobie noc. To zdanie idealnie opisuje jego podejście do portretowania ludzi.
Więc myślisz, że ten obraz może wciąż gdzieś istnieć?
Szczerze? Nie wiem. Ale może właśnie w tym tkwi jego urok. Niektóre tajemnice są piękniejsze, gdy pozostają nierozwiązane. Jak powiedział Rembrandt, każde światło ma swoje źródło w ciemności.
To naprawdę daje do myślenia, szczególnie w kontekście tego, ile jeszcze podobnych historii może kryć się w archiwach i wspomnieniach świadków.
I może właśnie dlatego ta historia tak nas fascynuje, bo pokazuje, że sztuka to nie tylko to, co możemy zobaczyć w muzeach, ale także te wszystkie zaginione dzieła, które istnieją tylko w naszej wyobraźni i dokumentach. To jak próba złapania cienia.
Ale przecież muszą istnieć jakieś konkretne ślady? Dokumenty, fotografie.
Właśnie tu robi się interesująco. Istnieją dokumenty z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku i zdjęcia katalogowe z lat trzydziestych, które podobno znajdowały się w archiwach S S. Problem w tym, że wszystko zaginęło po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, jakby wojna sama chciała zatrzeć ślady tego dzieła.
To fascynujące, jak jeden obraz może stać się symbolem wszystkich strat wojennych. A co mówią relacje świadków?
O, te są najbardziej intrygujące. Opisywali mężczyznę w cieniu, którego twarz wydawała się znać każdą stratę świata. To niezwykle poetycki opis, który idealnie pasuje do stylu Rembrandta i jego słynnego operowania światłocieniem.
Mhm. Brzmi jak klasyczny Rembrandt.
Jego zdolność do uchwycenia ludzkiej duszy na płótnie była wyjątkowa.
Dokładnie tak. I wiesz, sam Rembrandt powiedział kiedyś, każdy człowiek ma w sobie noc. To zdanie nabiera szczególnego znaczenia w kontekście tego zaginionego portretu. Zastanawiam się, czy ten obraz nie był właśnie próbą uchwycenia tej wewnętrznej nocy.
To interesujące połączenie. Portret człowieka zgłębiającego tajemnicę życia sam stał się tajemnicą. Jakie są teorie na temat jego zniknięcia?
Otóż są trzy główne hipotezy. Pierwsza mówi o zniszczeniu podczas bombardowań, druga sugeruje kradzież i ukrycie w prywatnej kolekcji, a trzecia, że został wywieziony z innymi zrabowanymi dziełami. Ale, i to jest kluczowe, żadna z tych teorii nie została potwierdzona.
A może właśnie o to w tym wszystkim chodzi? O tę wieczną niepewność, o zadawanie pytań bez odpowiedzi.
Dokładnie. I wiesz, co jest najbardziej fascynujące? Ten obraz, nawet jeśli nie istnieje fizycznie, żyje w opowieściach, dokumentach, wspomnieniach. Stał się czymś więcej niż tylko dziełem sztuki. Stał się symbolem wszystkiego, co zostało utracone w zawierusze wojennej.
To dokładnie pokazuje, jak sztuka potrafi przekraczać granice fizycznej rzeczywistości.
Tak i może właśnie dlatego ta historia wciąż nas fascynuje, bo pokazuje, że sztuka to nie tylko fizyczne obiekty, ale także historie, które się wokół nich tworzą. To świadectwo tego, jak wojna wpływa nie tylko na materialne dziedzictwo, ale także na naszą zbiorową pamięć i wyobraźnię.
A co z przyszłością? Czy jest szansa, że kiedykolwiek poznamy prawdę o tym obrazie?
Szczerze? Prawdopodobnie nie. I może właśnie na tym polega jego prawdziwa wartość, na tej wiecznej tajemnicy, która zmusza nas do zadawania pytań o naturę sztuki, pamięci i historii. Jak powiedział Rembrandt, każde światło ma swoje źródło w ciemności.